Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam wszystkich. Kolejny film na naszym obsranym kanaliku YouTube. Dziś mam dla was petardę. Rozegramy ostateczne już spotkania A G K Dortmund w tym sezonie, czyli FIFA dwadzieścia trzy. Tak jak obiecywałem, tak też zrobiłem. Jest FIFA, zobaczymy, czy to nie będzie mi kła zacinać, bo FIFA jest tak spierdolona, że to jest skandal, nie? By the way, to przypominam, zostawcie komentarz i ocenę. Spoko. Poświęciłem, nie wiem, z dwie godziny dzisiaj robienie jakiś S B C i mamy zespół, moi drodzy, którym zaraz się pochwalę, tylko sobie szluga skręcę. Generalnie nie będę ukrywał, nie mogę się doczekać nowego A F C. Prawda, to będzie słaba gra, ale stężenie Boruty będzie nie z tej ziemi. Generalnie dzisiaj na totalnej pompie, dzisiaj strict gaming, ostry gaming. Zespół A G K Dortmund założony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku prezentuje się w ten oto sposób. Wiecie, mimo to, że na tym etapie można mieć praktycznie każdą grę, kartę w sensie w grze za darmo, to nie zapomniałem o moich filarach zespołu, o ludziach, którzy trzymali tych kur patałachów za kudły. Dlatego, zaczynając na napadzie Jaca Magical, czyli Luis Figo. Że to jest jakaś wersja napastnika. Generalnie u mnie Jaca, no to na, na skrzydle operował. Mam go gdzieś tutaj. Dokładnie ten Jaca. Chodzi o tą kartę Luis Figo. No kurwa, powiedzcie mi, że on jak Jaca nie wygląda od, od tych, od Magicali. sześćset czterdzieści dziewięć meczy, dwieście siedemdziesiąt bramek. Spokojnie panowie, aż takim botem nie byłem. To nie o to chodzi. Po prostu Luis Figo to była karta, którą wiecie, każdy zespół wrzucałem. Jakieś tam, wiecie, wyzwania te świąteczne takie, że tam do jednego gola się grało. Zawsze Luis Figo. Straszny kurwa wycieruch. Na murawie stary, co on robił, to jest skandaliczne. On chyba po secie wjeżdżał, kurwa, bo po czterech Tatrach. Trafił kurwa z cieniem walkę przegrać, stary, nikogo nie było, on się wywracał. No to ciężki kurwa przypadek. W zespole długo Korea to World Cupowy hasał. No ten dwieście pięćdziesiąt spotkań, to widzicie, bramki, asysty. Mielił jak poje. Jedna z najlepszych kart, jakimi grałem w tej Fifie. Zwinny, fajny szczur, gigant, kanaliza gaming. Kolejnym takim filarem tego zespołu jest Mergani, czyli Cafu. Fantastyczny zawodnik z ryja jak Mergani, no nie powiecie, że nie. Także czterysta siedemnaście spotkań, sporo. A reszta to nie wiem, no to jakiś Rashford, to jacyś randomowi gracze, tak naprawdę bez his jakiejś e, historii, czy, czy jakiegoś przywiązania do A G K Dortmund. Można powiedzieć, że na wypożyczeniu. To ławeczka, ławeczka, ku, no to tutaj już jest jazda. Słuchajcie, na ławeczce Barrios, jeden z lepszych bramkarzy w FIFA dwadzieścia trzy. Tam L P S napisane, ale to bramkarz, to niech was to nie zmyli. pięćdziesiąt sześć wzrostu, kurwa. No ten delikwent, powiem wam tak, graliśmy Barrios, z Barriosami na bramce z Cezarym, to powiem wam szczerze, no nie bronił, ale czasami jak obronił, wiecie, jakąś, jakiegoś ludkonga takiego ostrego, no to był szał. Śmieszny, fajny taki przyjemniaczek. Drugi, no to jest Arboleda, Danilo Arboleda, nie Maniek. Yy, tu Sigali, Castillo, jakiś Taborga, Hayes, Keog, Keog, stary, on chyba Krakersa napierd... Yy, i S. Cooper <laughs> jako menadżer. Jak widzicie, plejada wykręconych mord. Ciężko powiedzieć w sumie nawet, czy będzie opór, czy nie na tych rangach. Na tej randze w sensie, no bo wiecie, pewnie dużo ludzi wraca do gry, więc to jakichś bolców nie będę trafiał, tylko wiecie, tych ludzi, którzy D K dostali. Ładuj się, kurwa, nie mogę się doczekać. Nie wiem, te kurwa postacie zapierdalają, jakby jeździły na jakimś skuterze, stary, nie? Ta paca pierdolona na dziewięć dziewięć to jest tragedia w tej grze. No zobacz, co tu się dzieje, o patrz.
Kurwa, co ja zrobiłem, stary? Pomyliłem przycisk. Luis Figo, proszę. Figo! Kurwa, Jacek Magi. Jaca nigdy nie zawodzi w takich sytuacjach. Gość ma Messiah, ale Messiah? Na, stary, na Luisa Figo? Chłopak, do pięt kurwa mu nie dorasta. Wypuszczam do Jacy. Jaca przyjmuje. Pyk! Siata dajta, stary, dwa zero. Moim celem w E A F C to jest pierwsze co? To jak najszybciej zdobyć Luisa Figo. Jakąkolwiek wersję. Wyjebane mam mi piłkę. Nie, co on to fauluje? No co to za kurwa frajer? To mi gram w piłkę nożną czy w hokej? Kurwa, tak wchodzi we mnie. Stary, ja bym wygrał ten mecz kurwa mając Barriosa na bramce, nie? No. Ej, ja nie wiem, stary, ogólnie się kurwa każdy... Sa... O, spalony, kurwa, przecież ja w... nie znam zasad piłki nożnej. Generalnie nie wiem, o co chodzi w ogóle, bo tu się każdy stary przewraca o nic. Do Murdyka, pyk, Murdyk, pa, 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 jaki fishing! Fisherman! Pa, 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 pyk, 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 pyk. O kurwa, do ty...
Próba nad bramkarzem.
To kurwa niezła próba, stary, co on komentuje w ogóle? Nie, ty! Pajaca się podniósł, stary.
Ależ doskonała sytuacja.
Pyk. Kurwa! Jaca, pomimo tego, że stary całe życie kłody pod nogi, z wielkich stadionów wylądował na urzędniczej, kurwa. Później wraca na murawę, żeby jeszcze dorobić, stary, ty, trzynaście strzałów. Oni go walą kosami pod nogi, ale to nic nie zmienia.
No cóż, już po zagrożeniu.
No. Nie wiem, stary, to jest taka kurwa dynda. To nie jest piłka nożna, to jest kurwa wrestling. Jeszcze spotkanie A G K Dortmund po powrocie, takie ostateczny sezon rozgrywamy, no to sześć zero, kurwa, no ale to ciężko było nie najebać tego typa, że to taki bot, że dajcie spokój. I... <laughs> Kurtechbud. Chyba siedzą w przerwie od wykończeniówki, grają chłopaki na koncie szefa. To jak coś, to nie kamerka mi mryga, to światło mi się jebie tak. W ogóle jestem w szoku, nie? Bo to A F C teraz chodzi mi jak maszyna, nie zacina mi dźwięk, na dwa O B S-y mogę nagrywać, wszystko działa. Panowie, nie kupujcie tej kurwy na Steamie. Broń was ręka boska od tego kurwa grzechu ciężkiego. Kupicie to kurwa gówno na Steamie, mogę się założyć, będzie problem z antycheatem, wejdzie update, gra nie działa, stary, musisz poczekać na hotfix. Cały czas miałem z tym kurwa gównem problemy. To gówno ciężkie pieniądze, przypominam, kosztowało na Turcji oczywiście taniej. Jak chcecie pograć, kupcie se na E A Play, tym przynajmniej wam normalnie będzie... O, Merino znowu, pierdolę, jeszcze może Aleksander Arnold się tam schowa w tej paczce. A nie, Borozowi, stary Aleksander Arnold. Czy mówi wam to coś? No mi to mówi, stary, to jest koszmar ten zawodnik. Ja powiem, w następnej Fifie ten jebany Aleksander Arnold będzie mi tak dropił jak w tej, to kupuję koszulkę, nie wiem, z Liverpoolu on jest chyba i będę w niej siedział i grał w to kurwa gówno. Panowie, to wie, ten wie. Aleksander Arnold wypadał mi back to back. Nie wiem, na pewnym etapie wypadł mi chyba trzy albo cztery razy dziennie, ale stary, no tak mnie wkurwiała ta gęba dredziarska zakazana, Tak samo Zapata, Ruben Neves, też gwiazdy A G K Dortmund, stary, gwiazdy, które nigdy nie wystąpiły na murawie i nigdy nie wystąpią. Bo od razu do piec dzisiaj dropnąłem nawet kartę specjalną, kurwa, Aleksandra Arnolda. Te Centuriony. Szlak mnie, kurwa, trafi z tym gagatkiem. Stary, mam nadzieję, że już tej mordy zakazanej więcej nie zobaczę. No tam jak wypadnie raz, to wiadomo. Ale jak więcej niż trzy razy w przeciągu, powiedzmy, tygodnia czy tam dwóch. W ogóle, guys, zmieniam bramkarza na Barriosa. Te. Tamten gość to zerowe zagrożenie dla mojego bramkarza. A nawet gdyby, to myślę, że ten właśnie, jedyny niepowtarzalny Argentyńczyk poradzi sobie z tym. Metr pięćdziesiąt sześć. Nahuel Barrios. Próbowałem grać nim na, na lewej pomocy, nie? Jakoś z dwa miesiące temu to już były potężne karty. Połamali mi go, kurwa, przy pierwszej akcji. Chodził kulawy jakiś, kurwa. On się nie nadaje do gry w polu. Chociaż w następnym tej Fifie E A F C będzie zasilał pierwszy taki początkowy zespół A G K Dortmund. Na pewno. Na pewno dam mu szansę wyjść parę razy na murawę. Później oczywiście swap na bramkę pójdzie. Patrzcie, pyk! Figo z pierwszą bramkę w piątej minucie. Let's get it, stary! Jaca praca! Jak ja tego delikwenta nie będę miał w swoim zespole w przeciągu pierwszego miesiąca, to się popłaczę. Wszystkie pieniądze na tą rurę wydam. Muszę go mieć. Forlan do Figo. Figo wybiega, pa, pyk, brameczka. Gumolit, kurwa, trochę się rozciągnął. Forlan, pyk. dwa zero. A G K Dortmund, stary, in the building! Mówiłem wam, że Barrios to zajebisty bramkarz. Nawet nie musi bronić, stary, on pewnie grilla za, za ten, za siatką rozpalił. Jeszcze szluga skręci dla drużyny. Nawet nie szluga. Po dwa, kurwa, skręci, żeby było co zajarać w przerwie. Stary, to jest bramkarz, a nie jakieś, kurwa, tam wycieruchy, jakieś tersztageny czy coś. Biegnie solowy rajd, ping! trzy zero, stary. A G K. Forlan, podanie do Figoliny. Figolina fishing, lekki fishing, fishing man. Fisher. Pyk, do Rashforda, Rashfordzik tu ping, cynk. Asysta dla Figo, cztery kurwa zero. Ja pierdolę, jak mucę go kurwa jak bizonem zboże, stary, w dwa tysiące dwunastym roku. Nie, nie muciłem nigdy zboża bizonem, ale jechałem w bizonie. Tak tam miałeś kabinę, stary, to nic nie zmieniało, taki kurwa syf leciał. Rajd na Barriosa. Dobra, ty, Barrios, kurwa, <laughs> dobra, już stoi na bramce. <laughs> Niestety, cztery jeden. O, Jao Mario. Ten też jest stary na czarnej liście. Tarura on side quicksell, nie? Gość nabrał wiatru w żagle, bo myśli, że wiecie, że jak mam Barriosa, to on ten coś zrobi pod brameczką.
Ten blok mogła być bardzo groźna wrzutka.
Zobacz, to gość kurwa przecież mógłby po prostu nacisnąć kółko i rozjebać tego Barriosa. Raz, dwa. Gość ma metr pięćdziesiąt sześć na bramce, a typ nie strzela. Gran, zobacz, jaki piękny jest Jaca. Łącznie prób osiem. Trzy bramki. W najnowszej fifce T M A F C. Kupujcie Figo jak najszybciej. Musicie go mieć w swoich zespołach. Stary, jak ktoś im za karę tych zdjęć nie dodał do, do tej Fify, to, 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 to nie wiem. Pinedo, stary, gość wygląda jakby gaciami handlowo albo jakimiś mandarynkami w Kolumbii. No kurwa masakra, stary. Castro. Zobacz. Kurde, no jace mi rozbroili, stary, w ataku. To jest, to się zanosi tragedia.
Jak on tego nie
<laughs> A pierdolę, jaki nob obsrany, ty!
Luis Figo.
No gdzie... Figo! Są już frajerskie te zagrywki Luisa. Podajesz mu, on gdzieś się kurwa traci pomiędzy nogami, stary. I to nieważne, jaki to overall będzie miała karta, jaka ją...
Na luzie teraz.
Nie no, Jaca. Takie strzały to możesz w go.
Będzie teraz sytuacja.
trzy zero, te klopsiki, wypierdalaj z tego meczu. To nie ma sensu, żebyś to grał, stary. Alt F cztery.
Czy trafi do siatki?
cztery zero, stary. Że gościa rozbrajam jak jakiegoś bota. Kafulina, pyk, wypuszczone do Figo, Figolina, Figolina, solowy rajd. Jazda, to jest brameczka, pa, ping! Przestrzelił delikatnie, stary, przestrzelił. Ale to jest właśnie Figo, nie? To właśnie nim kurwa lubię. A chłopak, co to za skład, się baby, pff, Ginola. Ten Ginola to też jest historia, nie ma chyba klipu, a, a szkoda. Znany robił pack opening, właśnie dropnął tego Ginola, jaką był warty miliony monet. Czy nie miliony, milion. W szale takim szczęścia. No ja rozerwałem gacie, a Daniel koszulkę. Im dalej w tą Fifę, nie? Im mocniejsze są karty, tym większa jest kurwa jakaś dynda F C, stary. Ci goście się kurwa dynda, z gumy byli zrobieni. A Figo na jeden zero, nie ma o czym mówić. No nie. No kurwa. <laughs> No to będzie się to dajta. Nevermind, Barrios łapie. Sorry, Barrios nie jest pierwszy łapanki. Pierdolony smaling, dupcy mi w tego Figolinę. O chuj, brameczka.
Mbappé! Dobra teraz interwencja bramka.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się
<laughs> Co on pierdoli ten komentator?
Niebezpiecznie. Ależ teraz będzie okazja. I gol!
Co robi?
Oby tylko nie dostali jeszcze jednej do szatni.
Czemu ten Ter Stegen się wypierdolił, stary?
Z jedną bramkę będą mieć jeszcze. Dokończymy później, bo jest groźnie.
No co? Ten Ter Stegen padał, jakby do niego snajperzy strzelali, stary, z trybun.
Może teraz wyrównać?
Kurwa, gdzie ty biegniesz, Figolina? Ochlejtusie, kurwa, przecież ewidentnie widać, że on jest podchmielony, kurwa, na murawie. Biegnie, stary, w trybuny, nie wiem, stary, ktoś go, kurwa, szlugiem chciał poczęstować, o co chodzi? Dwa, zamuliłem.
Ciekawie.
Dobra, zobacz. Barrios gościa połapał tam na brameczce.
Indywidualną.
Pizda rama.
Na to prowadzenie. Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę.
<laughs> Nie no, generalnie w ogóle nie wiem, czy widzieliście. Barrios to kurwa z jakimś lagiem, stary, skoczył po tą piłkę.
Teraz będzie okazja. Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko.
Ja pierdolę, będzie pięć pięć. A to dogrywki nie ma? Kolego z nickiem Elo Mordo. Wstyd i jeszcze raz wstyd. Na dzisiaj koniec rozgrywek ligowych. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Wszystkie linki w opisie oczywiście. Kolejny film jutro i tyle. Amigos Gang, dziwko. You know how we rockin'. A G K Brokeboyz. Na razie.